One mogą więcej zaszkodzić niż pomóc. Ok, do meritum przechodzimy. Biorę to zdjęcie, otwieram, które wcześniej obrabialiśmy w aplikacjach tych również darmowych, czyli rolkę z aparatu i Instagram. Otwieram w Lightroomie. To zdjęcie przywróciłem, jest w tej wersji takiej bardzo mocno szaroburej. Mamy Lightroom, mamy zdjęcie, mamy te różne tutaj funkcje. Mamy też presety, które wcześniej zainstalowałem, robiłem, ale żeby dla pewności usuwam preset, usuwam kolejny, zostawiam czarno-biały, tylko po to, żeby go po prostu pokazać Wam, jak edytować. Tu możemy zmienić nazwę i już z niego zrobimy od razu basen i on będzie presetem basenowym. I to działa tak, że mamy otwartą aplikację i sobie edytujemy po kolei światła, czyli ekspozycja w górę albo w dół. Czyli w górę będzie troszkę widniej. Kontrast również w górę. Światła w górę i w dół. W dół chyba będę trochę bardziej opalony. Cienie ponownie, czyli troszkę w górę wydobędziemy te oczy. Whites, czyli biele. No, też możemy trochę w górę. A czerń możemy troszkę w dół, więc to też już mamy taką pochodną kontrastu. Kolor. Tu mamy suwak, którego ja ruszać nie będę, czyli tint. Oczywiście możemy zrobić tak, że będzie automatyczny, ale automatyczny troszkę chyba jest zbyt szalony, więc robimy tak, że sobie ustawiamy go ręcznie. Taki był na zdjęciu, S-shot. No, troszkę szaleństwo, ale tutaj trochę do góry nie zaszkodzi. Plus 6, tinty nie ruszam. Wibracja kolorów. Jedziemy w górę, będzie lepiej. I saturacja. Ok, myślę, że spoko. Efekty. Efektem może być tekstura, czyli trochę to, co struktura w Instagramie, czyli to, co widzimy. No na mnie może trochę za bardzo, fale trochę, ok, fale w basenie. Clarity, No, w dół, no to mamy taką obróbkę zdjęć ślubnych sprzed 30 lat. A w górę to Clarity to chyba też trochę za brudny będę. Więc ja lubię Clarity, ale w tradycyjnym Photoshopie jakoś tak lepsza władza nad nim jest. Kolejny suwak. Też go unikam, więc zostawiam wartość na 0. Mniej więcej na 0. Winieta. To trochę działa inaczej niż w aplikacji Instagram, bo winieta w górę to jest biała, a winieta w dół to jest czarna. Więc no, możemy trochę, żeby być konsekwentnym, troszkę winieta w dół, czyli tego czarnego dodać. Kolejne suwaki. O nich się rozdrabniać nie będę. Ja już z nich raczej nie korzystał. Tu możemy też, jak ktoś bardzo lubi wystylizowane zdjęcia, dodać szumu, ale może niekoniecznie. Detale, czyli ostrość. Z ostrością możemy na maksa, ale chyba przegięte. Możemy tak subtelniej, też daje radę. Kolejne właśnie redukcja szumu, maskowanie, detale i tak dalej. Róbmy to według własnego uznania, ja tam nie wchodzę. I wchodzimy wtedy w presety nasze. Tak jak widać, ten był czarno-białym, ale no już aktualizujemy go. Tu wybieramy, które ustawienia mają być zaktualizowane, czyli światła, kolory, efekty, detale, czyli to, co przestawiałem. Wewnątrz oczywiście są oznaczone, że wszystkie opcje, które będą uwzględnione w tym presecie. Potwierdzone, mamy preset. I tyle co do zdjęć basenowych. Powiedzmy, że ten preset będzie nam fajnie działać. I wybierzmy kolejne zdjęcie. Około basenowe, inna pora dnia. Pyk. Zobaczmy, jak preset basenowy się sprawdza. Ok, załóżmy, że jest fajnie, ale już jest inny efekt, co widać gołym okiem. Wybierzmy teraz zdjęcie dalej basenowe, ale podwodne. Preset, Woźniak basen. No, coś już się ze mną dzieje troszkę, moim zdaniem, o, przepraszam, moim zdaniem niepokojącego. Wychodzimy z tego. Kolejne zdjęcie. Weźmy od czapy jedzenie. No i to jest to, co wspomniałem wcześniej. Preset będzie do konkretnej sceny świetlnej i tak dalej, bo tutaj nam robi szał, że jedzenie jest żółte. A nie o żółtość nam chodziło, tam chodziło nam o paleniznę. Tutaj biorąc zdjęcie, nie wiem, jakiegokolwiek drzewa, rancza, Preset, basen, no nam się nie sprawdzi, wychodzi jakiś cuda na kiju. Dlatego, do czego dążyłem, presety, tak jak niektórzy sprzedają, że hotel dzień, hotel noc, hotel wieczór, hotel pochmurnie. I tak samo biały pies w białym pokoju, biały pies w czarnym pokoju, biały pies w zielonym pokoju, rudy pies w czarnym pokoju i do tego każdego wariantu kolorystycznego psa i pokoju powinien być oddzielny preset. No w ten sposób możemy te presety kupować w nieskończoność i dalej nie będziemy wiedzieć, no będziemy widzieć te suwaki, bo one za nas same się przesuną, my możemy to poprawiać, ale jeżeli my mamy kupować preset, który i tak będziemy poprawiać, żeby uzyskać to co byśmy chcieli uzyskać, no to chyba lepiej po prostu świadomie korzystać z tych presetów. Temat tak zahaczyłem, można by o nim długo, dłużej, dlatego też starałem się go podzielić. Ja przygotuję z 20-30 presetów, niezłośliwie, postaram się, żeby one były takie mocne, żeby ten efekt był taki konkretny. O gustach się nie dyskutuje, o tym, jak kto chce wydatkować swoje pieniądze, chyba również. Nie polecam korzystania z presetów, nie uznaję tego. Sam z presetów nie korzystam, nie korzystam z Lightrooma, korzystam z Photoshopa. Zdarza mi się korzystać z akcji w Photoshopie, ale akcja w Photoshopie to jest troszkę co innego. Akcja w Photoshopie polega na tym, że jak mam serię zdjęć i właśnie to jest seria zdjęć z danej sceny świetlnej, na przykład scena, na przykład jedna konkretna modelka w jednym secie oświetleniowym w studio i wtedy sobie mogę pozwolić na to, żeby, nie wiem, color balance, poziomy, jakieś nasycenie, kontrast trochę właśnie taką akcją poprawić, wykręcić. Z presetów rzeczywiście korzystają profesjonaliści, szczególnie przy zdjęciach ślubnych, ale no to też jest tak, że nawet ja, mając zdjęcia z wakacji i mając część zdjęć z hotelu, część zdjęć z nadwody, część zdjęć z nad basenu, część zdjęć zrobione gdzieś w jakimś pomieszczeniu, gdzie jest trochę ciemniej, ja i tak te zdjęcia muszę poporcjować, żeby je jakoś powyciągać i poulepszać, a nie jest tak, że wrzucę wszystko do jednego wora, nacisnę jeden klik i to się dzieje. Tak to nie działa, tak samo nie będzie działać w telefonie na jakichś presetach i to uważam, że powinno troszkę już ten temat wyczerpać. Będę nagrywać kolejne filmy, jeżeli ktoś będzie miał potrzebę dowiedzieć się czegoś konkretnego, tak jak była prośba, żebym pokazał, jak te zdjęcia obrabiam jeszcze raz na czymś ciekawszym niż wcześniej, jak pokazywałem na jakiejś kratce czy doniczce stojącej na biurku. No tutaj konkretne zdjęcie wakacyjne, chyba było widać, jak się ono zmieniało. Dziękuję.